Witajcie. W tym tutorialu objaśnię Wam, jak wstawić stopkę e-maila w programie Mozilla Thunderbird. Aby wstawić tutaj stopkę w formacie HTML, musimy nacisnąć na adres e-mail, w którym chcemy wstawić tę stopkę. Ja już mam naciśnięte, zaznaczony jest. Następnie przechodzimy do ustawień konta i pierwsza strona ustawień konta powinna zawierać pole sygnaturka. Musimy zaznaczyć używaj HTML i tutaj w tym polu wklejamy kod. Ja już mam coś wklejone, ale oczyszczę to i wkleję od nowa. Kod taki powinniście dostać od osoby, która zaprojektowała Wam stopkę, a jeśli sami sobie zaprojektowaliście, to wiecie, o co chodzi. Jeszcze taka podpowiedź. Przeważnie taką stopkę da się edytować, trzeba tylko wiedzieć, gdzie są odpowiednie teksty. Na przykład tutaj jest mój adres e-mail, można go spokojnie podmienić na inny. Gdzieś powinno być moje imię i nazwisko, jest tutaj. Można sobie podmienić. Po prostu jest to pomieszane z kodem HTML. I gdy już mamy wstawioną treść stopki, nic nie musimy tu zapisywać, to się zapisuje automatycznie w trybie live. Wracamy do swojej skrzynki, naciskamy nowa wiadomość i już jest stopka. Stopka tutaj zawiera jakieś czerwone linie i tak dalej, ale ona po wysłaniu będzie ok, co Wam zaraz zademonstruję. Wyślę do siebie tę wiadomość. Wyślij, wyślij bez tematu. I oto wiadomość ze stopką. Wszystko jest jak być powinno. Dziękuję za uwagę.